Rozmawiamy z Grzegorzem Jankowskim, reżyserem filmu Polskie Gówno. E, powiedzmy kilka słów, o czym jest w ogóle film.
Słuchaj, to jest ukochane moje pytanie, a w ogóle ukochane mojego takiego, jednego z najfajniejszych takich krytyków, Wojtka Cesarskiego, o czym jest ten film. I to pytanie zawsze rozbija reżysera. To, bo musi opowiedzieć, o czym jest. Wiesz co, to, to znaczy to jest, to jest film o zespole, nie, inaczej, to jest film o pięciu nieudacznikach, którzy są uczciwymi ludźmi, a im nie wychodzi. I przy okazji grają dobrą muzykę. Dla, według siebie, dla innych, według innych może słabszą, gorszą. E, słuchaj, nie no, film jest, film jest, Boże święty, tu tacy dwóch, dwóch młodych chłopców takich stało po dwadzieścia dwa lata i mówią, że my tak krytykujemy wszystkich, że taka żółć się z nas wylewa. To jest film z perspektywy czterdziestolatków, nie? Którym no pewnie się w pewnym momencie nie udało, ale nie dlatego, że są, nie wiem, według nas oczywiście, znaczy nie udało im się dlatego, bo nie mają dużych łokci. I chyba tylko dlatego im się nie udało i wylądowali w takim miejscu, w jakim wylądowali. Jedni są alkoholikami, drudzy... No, nie chcę opowiadać jakby, no, jakby całego filmu, ale jakby to jest o, o nieudacznikach, którzy nie mają łokci. To ci się ładnie zetnie.
Ale to jest też jednocześnie musical, co jest zaskakujące. Dlaczego?
Ale wiesz co, no bo, <laughs> znaczy dlaczego musical? A, bo go nie było nigdy dawno w Polsce, a B, to jest tak, że przez mu, um, śpiewając, banalna treść łatwiej wchodzi, tak? Jeżeli trzeba opowiedzieć jakąś historyjkę tam, że tata z synem i ona będzie banalna, jak będą rozmawiali sobie, jeżeli to śpiewa Dziędziel, e, wow, z Tymonem, no, no, no to, to, to jest fajne, to jest zaskoczenie, to jest mocne, no. E, to chyba tylko dlatego, że po prostu banalne teksty, znaczy banalne jakby dialogi łatwiej przechodzą poprzez śpiewanie wtedy. I wtedy to już jest dowcip, nie jest do końca na poważnie. Ta scena w ogóle jest, jeżeli już mówimy o tej scenie o e, Mariana i Tymona, to, to jest scena taka, która jest z naszego życia, tak? Bo ja i Tymon bardzo często, niestety, jako czterystolatkowie, e, pożyczaliśmy kasę od tatusiów, a kręciliśmy tą scenę dzień po śmierci mojego taty. Więc dla nas jest ważne, to jest śmieszne, dla mnie to jest bardzo, bo ta scena jest śmieszna, jest, jest jakby wszyscy się ryją przy tej scenie, a ja tak patrzę i mówię, kurde, no chyba nieźle.
Wszyscy się śmiali, naprawdę. A jak właśnie, jak to było? Jak, jak wyście się na przykład spotykaliście się, rozmawialiście? Czy ten pomysł na, w ogóle na ten film wyszedł od kogo?
Wiesz co, pomysł wyszedł od Tymona, muzykal ode mnie, część scen od Agnieszki Glińskiej, która montowała, miała duży wkład, z dwie sceny Madej wprowadził, jedną Sonia. To ciężko powiedzieć, wiesz co, znaczy mówi się tak, znaczy generalnie ja bym na przykład filmu nie nazywał sztuką, znaczy już jak mam się mądrzyć, bo to jest dzieło zbiorowe, to sztukę to pisze, książkę ma, jest pisarz, malarz, rzeźbiarz, a film to jest kupa ludzi, która się składa na jeden, na jeden produkt, nie? I, i myślę sobie, że to jest film wielu ludzi. Jeżeli miałbym podpisać pod reżyserią, nawet chciałem podpisywać Madeję, Agnieszkę, tam jeszcze kilka innych osób, myślę, że ten film tworzyło wiele osób i no, nie przesadzam, to nie jest taki, wiesz, kokieteryjny, że o, pan skromny, nie. Ten film tworzyła wszyscy, aktorzy, reżyser, reżyser trochę, e, no, grupa ludzi.
Zresztą, on, tak jak wszyscy już mówią, on powstawał chyba osiem lat, tak? Czy ja czy już przesadziłam?
Nie, to jest cała historia, Tymon walnął, że robimy gówno, tak? Robiliśmy je przez dziesięć dni, nie wyszło, jakby zdjęcia nam nie poszły i potem szukaliśmy przez dwa lata kasy. Takiej normalnej, dużych pieniędzy nie znaleźliśmy, znaleźliśmy Tomka Kronenberga, który nam dał trochę, znaczy dał. Wspomógł nas jakby w, w rozkręceniu jakby filmu i poszło, no to, to tyle. No trwało to siedem lat, no tak faktycznie.